Do 2025 roku Unia Europejska zakończy proces utwarzania europejskiego obszaru edukacyjnego. Oznacza to, że każda instytucja edukacyjna i każda firma szkoleniowa chcąca spełniać warunki tego obszaru, powinna mieć możliwość wystawiania mikropoświadczeń, czyli cyfrowych form potwierdzenia zdobycia wiedzy za pomocą kursów albo szkoleń. Jeżeli jesteś przedstawicielem tego typu instytucji bądź firmy szkoleniowej, i chcesz, aby Twoja instytucja czy firma szkoleniowa miała możliwość automatycznego wystawiania mikropoświadczeń dla osób, które będą mogły gromadzić sobie mikropoświadczenia w postaci biblioteki bądź cyfrowego CV wraz z mikropoświadczeniami, to zapraszam do kontaktu emeach.pl od lutego 2024 roku mamy możliwość wdrażania tego typu rozwiązań właściwie z dnia na dzień. Niemniej jednak czas się wydłuża ze względu na to, że zapotrzebowanie jest coraz większe, zatem im wcześniej dokonasz zgłoszenia, tym lepiej. Zatem zapraszam do kontaktu, jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania, to bardzo chętnie odpowiemy, to cóż, zaobserwuj po więcej.